Czy na pewno tak? Niestety kogut nie do końca miał rację. Reksio uwięziony był w magicznej pułapce i im bardziej starał się gdzieś pójść, tym bardziej wracał do punktu wyjścia. Czy na pewno tak?
Oto schemat teleportera. Konstruujemy wielką słuchawkę telefoniczną, na której zamontujemy księgę. Kretes wejdzie w te oto porty, diesel naciągnie szelki i bach! Wstrzelimy Kretesa prosto w księgę.
Grę. Czy na pewno tak?
Ali też nadejdzie babol, pies z gwiazd, a z lustra konkretnie.
Wczyta, czy na nie tak? Wreszcie po wielu perypetiach nasi podniebni herosi wylądowali bezpiecznie w Piklibii.
Perypetie to te drzewa, co rosły po drodze?
Wczytaj zapisaną grę. Czy na pewno tak? Tak oto nasi bohaterowie po kolejnych perypetiach wylądowali w krainie Bobror, gdzie ponoć zaległy cienie. Czy na pewno chcesz wczytać grę? Tak. I tak, bez większych przeszkód, nasi bohaterowie dotarli do krainy bajek.
Za to z całą masą mniejszych przeszkód. Tu!
Czytaj, zaczyna tak. Podróż dobiegła końca. Wkrótce Reksio i Kretes mieli poznać samego Waldemara Morsa.
No, nie mogę się doczekać.
Poczekam tu na was.
Czy na pewno tak? Reksio i Kretes wkroczyli do wspaniałej sali, gdzie właśnie rozpoczynały się obrady komisji śledczej. Pozornie czarodzieje mówili jednym głosem. Pozornie. Wczytaj zapisaną grę. Czy na pewno chcesz wczytać grę? Tak.
O!
Wczytaj zapisaną grę. Czy na pewno chcesz Nie. Tak. Dawno, dawno temu, a nawet jeszcze dawniej, gdy świat był jeszcze młody i piękny.
No nie wierzę. Zobacz, Reksiu, jaki młody i piękny świat. Musi być, że wylądowaliśmy w epoce mniej więcej dinożarłów.
Grę. Czy na pewno chcesz wczytać grę? Tak.
O, a jak dla mnie bomba! <laughs> Właśnie czegoś takiego się spodziewałem. A czego się spodziewałeś? Hiszpańskiej inkwizycji?
Czy na pewno chcesz w tak?
I jak tam system wczesnego ostrzegania?
Mysz się nie prześlizgnie, mistrzu autobusie.
A kret? Fe.
Kret tym bardziej.
A jak się prześlizgną?
To my go i z działa jonowego.
A, ładnie, ładnie.
Dziękuję, mistrzu autobusie.
Ależ proszę bardzo.
A dziękuję.
To ja dziękuję.
Proszę.
Uprzejmość przede wszystkim.
Tak, tak, uprzejmość.
I kultura osobista.
To także.
Wczytaj zapisaną grę. Czy na pewno tak?
No widzisz, nic się nie stało. Szybko do Nostradamusa.
Nie. Tak. Nie. Tak. Nie. Tak.
Aha, jeszcze jedna tajemnica cywilizacji rozwiązała się sama.
Wczytaj, czy na pewno tak.
No jest tylko jeden sposób, żeby sprawdzić, czy się nam powiodło. Idziemy prosto do siedziby zakonu ryżokitowców.
Czy na pewno chcesz wczytać grę? Tak.
Świetlanej! Hurra! No i deszcz nie pada. Super!
No, moi drodzy, pora się nam rozstać.
Jak to? Jak już tu jestem, to chętnie bym zobaczył, czy